Bzz. Pani Maju, dała pani już te ogłoszenie, że szukamy stróża nocnego do pilnowania zbrojowni?
Tak, wczoraj wrzuciłam do telegazety.
Jaki efekt?
No, od tego czasu to zdążyli nam już dwa razy zbrojownię okraść. Ale wpuszczam już do pana najlepszego kandydata.
A ilu przyszło?
Ten był jedyny.
No, witam kochany. Dobry? Świetnie, że pan jest. Potrzebujemy specjalisty do pilnowania zbrojowni. To prawda, na pierwszy rzut oka nie wygląda mi pan na odpowiednią osobę do tej roboty, ale na drugi też nie. Ale na szczęście nie jestem z tych osób, co oceniają książkę po opisie. Na wstępie zaznaczę, że może niewiele płacimy, ale za to robota jest chujowa. Coś za coś. Widzę, że należy pan bardziej do tych, co działają, a nie pierdolą głupoty. To mi się podoba. To tak na początek zapytam, bo może się zdarzyć tak, że trzeba będzie odeprzeć atak rabusia. Przed chwilą dowiedziałem się, że nas właśnie okradli.
Jakby, jakbym był, to bym pomógł. Ja się tam nie boję.
A czemu się pan nie boi? Nie jest pan przecież wielkoludem.
Coś nie coś potrafię.
No ale co konkretnie? Sztuki walki, czy co?
Nie, nie, ja! A ja!
A, czyli sztuki walki jednak nie. Generale, szybciej nie dało rady. Gruba sprawa była. Zagłada, nie obchodzą mnie twoje gastryczne problemy. Mamy tutaj poważny problem. Dostałem przed chwilą tę paczkę z nabojami i listem w języku arabskim. Możesz się tylko domyślać, co to może znaczyć. Nie dość, że kosmitów mamy na głowie, to teraz jeszcze to. Zobaczmy. Naboje się wykorzysta. A z tego listu to co nieco rozumiem. Byłem raz na Dzikim Wschodzie. I co? Dziwne to jakieś, ale jednocześnie podobne do czegoś. Jeszcze chwila. Takie szlaczki to ja rysowałem już w przedszkolu. Dam radę. O, już wiem. To jest...
To jest przecież obrócone o trzysta sześćdziesiąt stopni.
A pan tu jeszcze jest? Do widzenia! Zadzwonimy do pana!
Okej. Ale ja nie mam telefonu.
E, okej, okej. Żegnam. Ej, on miał rację. To po polsku jest. Tylko do góry nogami jakiś debil napisał. Z tego co widzę, to to jest recepta. A tamto to nie naboje, tylko czopki. Tak myślałem. Słuchaj, Rafał, chciałem, żebyś kogoś poznał. Choć właściwie to już się znacie.
Dzień dobry, majorze.
O kurwa, kosmita!
Cholera, zacięło się, tak jeszcze nie miałem. Bo takimi nabojami to co najwyżej gorączkę ustrzelisz. Ale zaczekaj, Rafał, nie zabijaj go. On przeszedł na naszą stronę. Co?
A jak?
Generale, jest pan zhipnotyzowany przez niego. Zaraz odstrzelę mu dupę i poczuje się pan lepiej. Zaczekaj, powiedziałem. Kojarzysz Baxtona? To jakiś baton bez cukru? Nie, to ten kosmita tu. Jakiś czas temu go zwerbowałeś. Dla mnie wszyscy wyglądają tak samo. Czekaj, a to nie jest ten, co go zajebałem? Nie, przecież ten żyje. No właśnie też mi się to wydawało dziwne. A, to ten, co nic nie wiedział.
Przepraszam, wiedziałem niewiele, a to spora różnica.
Ta, okazało się, że jak go przycisnęliśmy, to jednak miał pewne przydatne informacje. W jego przypadku haratanie jąder brzeszczotem i smyranie paralizatorem po odbytach przyniosło ciekawy rezultat. Ale jeszcze więcej dowiedzieliśmy się, jak się porządnie najadł i napił. Powiedział nam nawet takie rzeczy, których jeszcze nie wiedział, że wiedział. Ale jakbyś usłyszał wszystko naraz, to byś w majty narobił z radości. Nie no, aż tak to nie. To prawda zdarzyło się raz czy dwa. Ale to po pijaku było. Słyszałem co innego. Tej wersji się będę trzymał do samego końca. W każdym razie, uwierz mi, popuścisz w gacie. Mówię z własnego doświadczenia. No to jak wszystko powiedział, to mogę go już zajebać oficjalnie, co nie? Nie, zostaw go w spokoju. On jest po naszej stronie. A do tego jest nader inteligentny jak na kosmitę. Co prawda to dalej poziom naszej podstawówki i to bardziej tych wcześniejszych klas, ale dla nich to prawdziwy Einstein. Najważniejsze. Dupa, wszystko jest najważniejsze. Cholera, nie wiem od czego zacząć. Ty wiesz, dlaczego te kosmiczne pomarańczowe niedorozwoje zaatakowali naszą galaktykę? Gdybym miał zgadywać, to jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o alkohol. Dobrze, kolejny raz udowadniasz, dlaczego cię nie wyjebałem na zbity pysk po tych wszystkich wpadkach. Baxton?
E, tak. No to u nas są limity i ograniczenia. I szybciej się nawalisz płynem do spryskiwaczy niż naszym ojczystym półlitrem. Zapomniałem dodać, letnim płynem. Tragedia. A u was to alkolibacja i pijackie Eldorado jest na porządku dziennym. Po prostu raj, nomen omen, na ziemi. U nas to brat brata sprzeda na Straż Galaktyczną, jak się z piwem nakryje. W nagrodę co prawda może dopić po aresztowanym browara, ale nigdy się to nie wydarza, bo od razu delikwenta zgarniają za przebywanie w pobliżu otwartego pojemnika z alkoholem. Takie prawo pojebane mamy. Dlatego też akurat alkohol jest motorem napędowym naszego kosmicznego alkodżihadu. Każdy chętny, który bierze udział w działaniach wojennych, może bez przeszkód podczas tych działań pić ile mu się podoba, aż do pożygu. A nawet i dłużej.
Alkohol to zło, ale tylko kiedy się go zabrania. Bez tego nie doszłoby do tego galaktycznego alko-dżihadu. Heh, to wiele wyjaśnia, ale ja z tym alkoholem to żartowałem.
Myślałem bardziej, że szukacie jakichś paliw kopalnych do napędzania swoich statków czy coś w tym stylu. Kurna, Rafał, piłeś dzisiaj czy co? Bo jesteś przenikliwy niczym blaster. Jeśli chodzi o paliwa, jest z tym związana zupełnie inna historia. Wiesz dobrze, jak chwilowo zdezorientować atakującego skurwosza, co nie? Generale, nie ucz księdza dzieci robić. Wiadomo, najlepiej rzucić w nich świeżym gównem, ewentualnie zostawić zasraną niespodziankę w ich okolicy, żeby zapach się rozszedł. No właśnie. Baxton, wyjaśnij jeszcze raz, dlaczego kosmici lubią tak bardzo zapach gówna.
To proste jak słońce. Dlatego, ponieważ to właśnie gówno poddane rafinacji zasila ich, to znaczy nasze, no, to znaczy teraz to już ich silniki statków kosmicznych. Oczywiście nie samo gówno, ale jest to jakby główny składnik.
Zapamiętaj sobie, nieważne co powiesz, dla mnie i tak jesteś, będziesz i byłeś kosmitą. A mój mały przyjaciel zaczyna się już niecierpliwić, bo od rana nikogo nie zajebał. Zagłada, skończ z tymi pogróżkami, on przeszedł na naszą stronę. Sam przyznaj, ten kto wymyślił silniki zasilane gównem musiał być nie lada geniuszem. Kto wie, może nawet był uczonym. No dobra, ale co to ma wspólnego z tym, że lubią zapach gówna? A ty jak zalewasz benzynę E pięćdziesiąt do swojego golfa, to nie wdychasz tego cudownego anielskiego zapachu paliwa? Od kiedy trzeci raz z rzędu zemdlałem przy dystrybutorze, to już nie. No może co najwyżej czterdzieści minut. Dobra, Rafał, widzę, że od emocji ci zwieracze lekko wibrują, a sprzątaczka wyszła już do domu. Myślę, że na tych rewelacjach dziś zakończymy, a teraz przejdę do konkretów. Okazuje się, że na jednej z planet galaktyki Skurwox istnieje rasa, która nie poddała się najeźdźcom z kosmosu i walczy do dziś. Z tego, co Baxton opowiadał, to niezłe zakapiory. Myślimy, że to niezła okazja, aby tam polecieć i nawiązać z nimi jakiś kontakt, a w ostateczności sojusz. A jakby nie pykło, bo różnie z tobą bywa, to przynajmniej walnąć z nimi dwie setki na zapoznanie, a następnym razem poślemy kogoś kompetentnego. Dobry pomysł, ale pół litra to minimum na taką misję rozpoznawczą. A to i tak tylko na jedną rękę. A ja mam dwie. To już liter będzie. Pan ma dwie, to już dwa litry. Do tego mam dwie nogi. Więc to już będzie cztery litry. Jak cztery? No bo kopię każdą w dwie strony, czyli razy dwa. A to już razem będzie osiem. No i do tego nie wiemy, ile oni mają rąk, także na zapas wezmę dwanaście. Dobra, to ustalone. Zbieraj dupę w troki i leć tam. Tylko pamiętaj, nikogo nie zabijaj. No chyba że będą strzelać z piersi. Generale, nie znam kosmitów, którzy strzelają z piersi. Chyba że mlekiem. Nie wymądrzaj się. Pamiętaj, że lecisz w pokojowej misji. Po prostu nie zrób gnoju jak zawsze. No, to jest jeszcze do dogadania. Wie generał, że ja najpierw strzelam, później pytam. Dlatego o tym wspominam. Ale jest jeszcze jedna sprawa. No dobra. Ta butelka wpadła tu przypadkiem. Chyba ze trzy, ale nie o tym teraz.
Kojarzysz Baxtona? Nie. Tak. Kurwa nie. Zabierzesz go ze sobą. Wiem, że od kiedy straciłeś cały swój zespół, pracowałeś samotnie, ale musisz znowu otworzyć się na ludzi. Pan chyba zapomina, generale, że to jest jebany kosmita. Tak, ale ten pracuje dla nas. I uwierz mi, jest naprawdę tani. Popatrz z tej strony. Nie dość, że ci może pomóc, bo wie, gdzie ich szukać, to jeszcze będziesz go mieć na oku i niczego złego tu w tym czasie w bazie nie odwali. No, dobra, niech leci. Ten jeden raz zrobię wyjątek. Ej, ej, coś za szybko poszło. Stój! Tylko go nie zabijaj. Kurwa. A przypadkiem może być? Nie może! No dobra. Ale wypadki się zdarzają. Pamiętaj, że mam dostęp do twojej kamery w hełmie. No to nie jedzie.